Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie na wstępie chciałem życzyć wszystkim wesołych świąt wielkanocnych, wesołego Alleluja, a przede wszystkim zdrowia, bo wiemy, czasy teraz koronawirusa ciężkie. I słuchajcie, tego filmu miało nie być, ale że jakowo, że dzisiaj właśnie Wielka Niedziela, nowe życie, mam nadzieję, że już jajka zjedzone przez wszystkich, albo przynajmniej przez większość. No i słuchajcie, dzisiaj właśnie plateczka jest powodem tego filmu, tak? Nowe życie, jak już mówiłem. Nie robiłem tego ostatnio, jak mi też urodziły się te dwa malce. Na przykład tu widzimy już tego jednego podchowanego już maluszka, znaczy maluszka, już nie taki maluszek. Tam za kotnikiem jest. A po prostu chciałem nagrać, jak platka rodzi. Może się to uda, więc specjalnie dlatego ją zamknąłem w tym kotniku tutaj, bo miałem także taki kotnik, więc ją tutaj zamknąłem i mam nadzieję, że się nam uda zobaczyć, jak wylatuje z samicy właśnie młode narybczątko, nowe życie z samicy. Przy pięknej Wielkiej Niedzieli, piękny znak naprawdę, rozród moich plateczek. Te moje poprzednie maluszki, no to o, widzicie, jakie już są duże. Tam o, widzimy za, o, tu jest ten z pierwszych moich młodych platek, co się urodziły. O, to już taki podchowany byk tu jest. A tu są w kotniczku, o, maluszki dzisiejsze. Dzisiaj piękne nowe życie przekazuje plateczka, mama platki, moja żagielka oliwkowa. Mam tu jeszcze jedną samicę, która też będzie niedługo pewno życie przekazywać. Także wszystko naprawdę tu jest fajnie. A jeszcze poza platkami jeszcze mieczyki mi się już trzecie pokolenie też urodziło. Są maluszki mieczyka. Także tych rybek u mnie jest teraz naprawdę, naprawdę dużo. Bardzo fajnie, fajnie to wszystko się tutaj zapowiada. No bardzo bym chciał, żebyśmy zobaczyli, jak tutaj na kadrze wszyscy, jak właśnie wygląda poród u platki. A na razie tak widzę, że dość opornie. Urodziła te dwa młode tutaj do tego kotnika i no na razie widzę, że stop. Przystopowała z puszczaniem nowego życia, no ale poczekamy. Mamy nadzieję, że coś zobaczymy. No ja bym bardzo chciał, żebyśmy coś zobaczyli, bo to takie miłe by było zobaczyć jeszcze przy takiej okazji. Wielka Niedziela, nowe życie i zobaczyć właśnie, jak przychodzą na świat małe plateczki. Bardzo fajna okazja, bardzo fajny dzień sobie rybka wybrała. A w tle widzicie miłosne rzeczy moich Molinezji. One jeszcze też się nie rozmnażają, ale może zaczną. O, mamy, oj, chyba akurat, żem ruszył niestety kadrem, ale poszła młoda kolejna platka. No jest duża plama u tej rybki, jest duża, co będzie znaczyło, że tych młodych ma trochę w sobie. Chociaż wiadomo, ile urodzi, to zobaczymy. Ale jest trzeci maluszek na świecie. Z poprzedniego miotu, gdzie rodziła, wyszło dwa. Ale wtedy mówię, robiłem to bez kotnika, więc tyle się uchowało. I już tutaj zdążyła mi gdzieś, zanim ją wziąłem, puścić jednego młodego w przestrzeń akwariową, poza kotnikiem. No więc bardzo jestem ciekaw, jak ten młody sobie poradzi. Ale o, jest nawet tutaj. O, widzicie go? Czekajcie, sekunda. Żeby się ruszył, to by było, ale on się nie chce ruszyć. Może go właśnie Kirys wygoni. O. Czy to się uda, czy się nie uda? Ale najlepsze jest, słuchajcie, to, że ten maluch tu sobie gdzieś jest, tutaj mniej więcej gdzie jest kadr. I dorosłe się nim w ogóle nie interesują. To bardzo dobrze, niech się nim nie interesują, to może już nie będę tu robił miszmasz w tym akwarium i łapał tego malca. Bo skoro tamte poprzednie dwa przetrwały bez kotnika, więc myślę, że ten też przetrwa, a najlepsze jest to, że w ogóle się nim nie interesują. Dorosłe. A tu mamy trzy maluchy, cztery już nawet. No to plateczka nam się rozkręca, kurczę. Najlepiej. I piąty jest... Jest maluszek. O, dzień dobry. Patrzcie. O, jest maluszek. Piąty. Który mi... No. Urodził się poza kotnikiem. Jest piąty malec. Kurczę, ale piękny dzień naprawdę dla mojej akwarystyki. Straciłem ostatnio niestety neona. Wczoraj przy podmianie znalazłem neona jednego zdechłego. Wcześniej mi posocznica rozwaliła razborę. Zdechł mi kirysek pstry. No i dzisiaj niestety też jeden mój kirys, ale ten młody szaleje. I dzisiaj niestety też zauważyłem, że brakuje mi w tym akwarium jednego kirysa pandy. Ale onemu też coś było, bo on też skarłowaciał, słuchajcie. Ale reszta kirysów zostały mi trzy. Jeden panda i dwa spiżówki, które są zresztą w dobrej formie. Rosną tutaj także bardzo pięknie. Naprawdę, może już chociaż te trzy zostaną. No ja do kirysów ostatnio nie mam szczęścia. Nie wiem, mają tu piasek, a i tak coś nie bardzo. Także nie wiem.
Może nawet i przez to one się tutaj mogą lekko gorzej czuć, że woda tu jest solona, a dla jednak tych żyworódek sole. Ale to też nie daje jakiegoś tego stężenia tej soli znowu nie wiadomo jakiego potężnego, więc też nie powinno tych ryb z drugiej strony, wydaje mi się, rozwalać. No ale cóż. Na przykład kirysy spiżowe widzę, że bardzo dobrze, no i ten jeden pstry, nie pstry, tylko panda też na razie widzę, że bardzo dobrze. No teraz tak się fajnie ustawiła i gdyby tak w tym momencie wypuściła młodego, to byśmy to idealnie zobaczyli, ale no niestety. A poza tym też, jak już mówiłem wcześniej, chyba mieczyki mi się też młode urodziły. Także jak chodzi o moje żyworódki, bardzo dobrze. Ostatnio też mi gupiki się urodziły młode. Także no, natura w moich akwariach bardzo dobrze. A tu mamy kolejną mamusię. Proszę bardzo, czerwoną. Też już grubiutka, zobaczcie. Plamka czarnieje, więc też będą maluchy. No i bardzo dobrze, no bardzo dobrze. Niech te plateczki się tutaj nam rozmnażają. Bardzo fajnie, cieszę się. I popatrzcie, ze sklepu jak nieraz się mało co udaje kupić z dobrych ryb ostatnimi czasy, zwłaszcza gupików żyworódek, tak akurat na mieczyki i na platki nie będę nadawał, bo jest świetnie, tak? Także zobaczcie. <clears throat> Bardzo fajna dzisiaj naprawdę okazja wyszła, że wielka niedziela i nowe życie tutaj jest przekazane przez mamę platkę młodym plateczkom. Właśnie tutaj sobie w kotniku dzisiaj postanowiłem, że użyję. To przy okazji wy też zobaczycie może, jak właśnie plateczka rodzi i chyba nawet już mamy nagrane tam wylatywanie młodego z ciała samicy. Ale no teraz tak fajnie stoi akurat do nas odwrócona. Gdyby tak teraz wypuściła jakiegoś małego, to by było fajnie widać. Plateczko, zrób nam wszystkim tą przyjemność i daj nowe życie na wizji, no. No w ogóle to jest genialne, jak ta platka tak stoi do nas tyłem odwrócona i świeci tyłkiem do kamery. <laughs> No ale o to mi właśnie chodzi, żeby pokazała nam jak... No znowu ktoś mi huczy za oknem. Żeby właśnie zobaczyć, jak wygląda poród platki. Chociaż pewnie większość akwarystów już widziała, ale kto nie widział, to proszę bardzo, popatrzcie sobie. Młode plateczki tutaj sobie siedzą. O, o, są maluszki.
A ta urodzi nam coś jeszcze na wizji, czy już nie? Fajnie by było. No słuchajcie, no chyba na razie rybka przystopuje z rozrodem. Także bardzo, bardzo się cieszę, że się rozmnażają tutaj, że moje pierwsze platki też przeżyły, że teraz ta też rodzi i są małe maluchy. Bardzo się cieszę. No i czekamy, ile będzie młodych, no. Chcę, żeby było jak najwięcej, bo chociaż w sumie nie wiem, czy też dobrze, bo jak mi się tutaj przerybi akwarium, to też ciekawie nie będzie. Także może lepiej, żeby ich nie było znowu aż tak dużo, ale na razie jest ich, nie wiem, 4, 5 i taka ilość przystępna i cieszę się naprawdę, że są i niech to tak zostanie, bo jest fajnie. Także słuchajcie, dzisiaj jeszcze raz kończąc film, wszystkim życzę wszystkiego dobrego i słuchajcie, spędźcie te święta. No, chciałoby się powiedzieć z rodziną i odwiedzajcie rodzinę, no niestety koronawirus i tu jest sprawa utrudniona, ale słuchajcie, no nic na to nie poradzimy, ale również miło siąść w święta przed akwarium, popatrzeć na rybki i zobaczyć, jak na przykład tak jak u mnie na świat przychodzi nowe życie zmienniaków plamistych. Mojej samica żagielka pięknie rodzi. I tatuś to jest pewnie ten pomarańczowo-czarny, który tam właśnie z tyłu kibicuje swojej partnerce na porodówce. A ja po prostu się bawię w położnego. Także słuchajcie, na tyle by było w tym filmie. Dziękuję za oglądanie. W kolejnym filmie, jak mi się uda jakoś te młode policzyć, ile ich będzie, no to oczywiście się wszystkiego dowiecie, jak chodzi co o te maluszki. No i tak to właśnie wygląda. Młode platusie, dzisiaj urodzone, 4 sztuki bodajże w kotniku jak na razie, a piąta gdzieś tam w chaszczach w akwarium. Tak to wygląda. I chyba już nam nic nie uleci z niej na wizji. Niestety. Ach, szkoda, bardzo szkoda. Bardzo bym chciał jeszcze wam na wizji pokazać, jak te młode faktycznie z niej wychodzą. No, ale widzę, że coś się na razie zdekoncentrowała do rodzenia. Także słuchajcie, na tyle by było w tym filmie. Do usłyszenia w kolejnym. No i cóż, nowe dzieciaki platki przychodzą na świat. Także dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, cześć.